Dobry wieczór, Pani Ewo. Chciałabym prosić o nagłośnienie przetrzymywania i oszukania najsłabszych i najbiedniejszych ludzi. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku wojewodowie miast nakazali zamknąć domy opieki społecznej. W wyniku tego mieszkańcy tych domów nie mogli wychodzić poza teren tegoż domu opieki. Nie mogli spotykać się z bliskimi oraz bliscy nie mogli ich odwiedzać ani ich przytulić. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku obiecano im, że jak dadzą się zaszczepić, to będą mogli wreszcie zobaczyć bliskich. W lutym dostali drugą szczepionkę i dalej nie pozwalano, nie pozwalają im opuszczać tego domu, by mogli odwiedzić bliskich. Dzwoniłam do różnych kompetentnych ludzi, by poprosić o uwolnienie tych mieszkańców. Każdy mówi, że jest bezsilny, bo to nakaz pana ministra zdrowia. Teraz minął czternasty miesiąc kwarantanny. Kto jest współodpowiedzialny za przykładanie ręki, by w taki sposób więzić tych ludzi? Powinien się wstydzić. Błagam o pomoc dla tych, co już nie umieją sami walczyć o siebie. Zostali oszukani i uwięzieni, bo wmawiano im, że jak dadzą się wyszczepić, to wróci normalność i normalne spotkania i kontakty z rodziną. A gdy uwierzyli i dali się zaszczepić, wszyscy o nich zapomnieli. Ja nie mam nagranych rozmów z kierownikiem domu opieki w Gorzowie Wielkopolskim, ani z innymi organizacjami rządowymi i pozarządowymi w Gorzowie. Lecz jedno powiem, oni wszyscy mówią o ministrze zdrowia i o wojewodach miast, którzy nie walczą o tych najsłabszych. Za murami domów opieki zdrowotnej, opieki D P S-ów są oszukani samotni ludzie. Kto pomoże zburzyć ten mur? Kto rozliczy oprawców tych biednych, schorowanych, samotnych ludzi? Ja, Andrzeju, przysiądę i zrobię pismo i ci dam na maila, myślę. I warto by może, gdyby rzeczywiście kto by miał ochotę, gdzie, w którym miejscu w Watahach są ludzie, którzy no, mają D P S-y, żeby się przeszli i nawet wręczyli kierownictwu taki list. To jest taki, powiedzmy, będzie odpowiednik petycji do pana prezydenta. Niech wiedzą, że nie pozostaniemy obojętni i po prostu uważam, że należy tu absolutnie zareagować. Ja nie mam na to słów. Jak można tak krzywdzić ludzi, którzy w tej chwili nie mogą się rzeczywiście sami bronić i którzy niejednokrotnie całe życie pracowali i znaleźli się w D P S-ie, bo zachorowali. Ludzie w stanie terminalnym, ludzie niezdatni do samotnej egzystencji. Co z nimi zrobić? W kosmos ich wystrzelić jak Palestyńczyków w Izraelu? Tak są traktowani? No nie brakuje słów oburzenia po prostu.